Cześć moi mili, witam Was na kanale KOTŁOSPAW. Jesteśmy dzisiaj na Śląsku, w Czechowicach, Dziedzicach. Widzimy się z naszym serwisantem Arturem. Cześć Artur, witam.
Witam, cześć.
Przede wszystkim w pierwszych słowach chcielibyśmy bardzo, bardzo podziękować panu Henrykowi, który zgodził się na możliwość nagrania krótkiego materiału wideo. A spotykamy się dzisiaj po to, aby ogólnie porozmawiać o wykonanej instalacji, o tym, dlaczego właśnie kocioł SlimKo się tutaj znalazł w tej kotłowni. No i poznać naszego serwisanta Artura. Powiedz mi, byłeś wykonawcą instalacji, wykonawcą pierwszego autoryzowanego uruchomienia kotła. Opowiedz nam, dlaczego ten kocioł, dlaczego tak rozwiązana instalacja. Zdradź nam swoje, swoje rozwiązania.
Jeżeli, jeżeli chodzi o sam kocioł, jak dlaczego taka decyzja, no to klient był już zdecydowany po gdzieś tam swoich wyborach i szukaniu kotła na internecie. W internecie. Przede wszystkim wymiary, bo tak jak widać, boiler, który za nami stoi, został przesunięty, żeby ten kocioł się tutaj zmieścił w miejsce starego kotła zasypowego.
Mhm.
Przede wszystkim instalacja, która tutaj została wymieniona, wiele, wiele się, niewiele się nie różni od tej, która była wcześniej.
Roz...
Zostały, zostały tylko dołożone pompy, zawór czterodrogowy.
Jasne, rozumiem, czyli część instalacji po prostu została wycięta i, i zmodernizowana w taki sposób, żeby, żeby dołożyć do, do tego kotła.
Znaczy to, co jest tutaj widoczne, no to to wszystko było wycięte i do, po prostu do, doczepione tych rur, które są w poziomie.
Mhm. Okej. Powiedz mi na temat samej instalacji. Widzę tutaj dwie pompy, siłownik. Dlaczego jest to w ten sposób rozwiązane?
Jedna pompa po lewej stronie zasila zasobnik ciepłej wody, który znajduje się wyżej.
Okej.
Jest to układ bez mieszacza. Drugi, drugi, druga pompa z układem mieszającym zasila y, cały dom. Jest to kilkanaście grzejników i, i chroni automatycznie powrót.
Mhm. No właśnie, warto o tym wspomnieć, ponieważ mamy tutaj zastosowane klasyczne rozwiązanie, rozwiązanie z zaworem mieszającym wraz z siłownikiem. I takie rozwiązanie daje nam komfort, ponieważ kocioł może pracować na wyższej temperaturze, tak jak w tym przypadku temperatura nastawiona to siedemdziesiąt stopni i automatycznie niższy parametr pięćdziesiąt stopni idzie nam na grzejniki, to właśnie dzięki temu mieszaczowi. To nie jest jedyna jego zaleta, ponieważ dzięki niemu również mamy ochronę powrotu, czyli powrót kotła jest zawsze, zawsze wygrzany. Artur, powiedz mi jeszcze tak, bo widzę, że wiszą tutaj jakieś dodatkowe urządzenia. Jest tu jakaś automatyka dodatkowa?
Automatyka dodatkowa, poza standardową, którą znajdziemy w kotle, czyli pogodowej, yy, mamy moduł internetowy, który nam, że tak powiem, pozwoli Pozwoli łatwiej zarządzać tym kotłem i całym to ogrzewaniem i też klient będzie, że tak powiem, zabezpieczony w tym momencie przed jakimiś tam problemami, z którymi ty na przykład możesz pomóc, tak?
Mhm. No zgadza się. War-, warto właśnie o tym wspomnieć, że dzięki modułowi Econet my jako serwis mamy dostęp do danego kotła po zgodzie klienta tak naprawdę dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu i to jest naprawdę, uwierzcie mi, mi, mi moi drodzy, świetne rozwiązanie, bo bardzo często zdarzają się błędy nastaw użytkowników i, i zazwyczaj idzie to skorygować właśnie przez dostęp zdalny przez internet. Także jeśli macie taką możliwość, montujcie moduły Econet.
Dodatkowo mamy jeszcze regulator pokojowy dotykowy. To jest, to jest też opcja dodatkowa, która, która była dołożona do całej instalacji.
O. Okej. No co, jesteśmy po, po tak naprawdę uruchomieniu. Klientowi życzymy dużo radości z użytkowania, żeby jak najmniej czasu spędzał w kotłowni i na dokładaniu, e, na, na dokładaniu peletu i na samej obsłudze, ale wydaje mi się, że ta automatyka, e, ten rodzaj instalacji, która jest tutaj zastosowana, da klientowi przede wszystkim duży komfort i wiele, wiele oszczędności. Widzimy się w tej kotłowni już za rok na corocznym przeglądzie. Pan Henryk zaręczał nas, że, że, że nas za, że wpuści z kamerą.
Że wpuści. Tak.
Także widzimy się za rok w Czechowicach, Dziedzica, Dziedzicach. Artur, wielkie dzięki.
Dzięki również.
Zapraszam do skorzystania z usług hydraulicznych Artura Mielko, który działa na obszarze Śląska. Jego namiary znajdziecie u nas na Facebooku albo po kontakcie telefonicznym. Dzięki wielkie.
Dzięki.
Dzięki.